Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w CS-ie i kolejny wyścig zbrojeń. I zagramy dwa wyścig zbrojeń, jeżeli pierwszego nie wygram. Jeżeli pierwszy wygram, to będzie to jeden wyścig zbrojeń. Są naprawdę na mapie dobrzy kolesie, naprawdę strzelają dosyć dobrze. Ostatnio mieliśmy dwie turniejówki, więc zobaczymy, czy uda mi się coś ustrzelić w wyścigu zbrojeń. Mam nadzieję, że będzie wam się to podobać. No to co, zaczynamy. Wyścig zbrojeń, pierwszy meczyk, shoots, mapka. Pierwszy zagrałem sobie na rozgrzewkę, to poszło mi, że tak powiem, średnio. Ale już... Okej, ostatkiem naboi, ale dałem radę. Aj, było blisko tamtego, nie wiem ile mu zostało, ale niewiele. Na tym nie ma asyst. To jest to, że nie ma asyst, to koleś już jest u nas w bazie, no spoko. No siema. No czemu oni są już u nas? A... No, wiedziałem, że tam jest, ale broń mi się zmieniła. Skupiam się na tym, oni są wszędzie. Troszeczkę to mnie dekoncentruje. Dobra, mamy M4, to już powinno być troszeczkę łatwiej przez te rundy. Następne. Dobra, trafiony jeden. Trafiony drugi. Przejmujemy pozycję lidera, ale... Gdzie, no skąd? Nie widzę cię, ziomek. Ojejaj. Wow, koleś napierdziela. No dobra. Oni są u nas w bazie i to mnie... Nie, no nie wierzę. Dlaczego oni nas tak reszują? Dobra, giń. Wow. Oni są wszędzie u nas. Zostaje z prawej i z lewej strony wszędzie. No zobaczcie na to! To jest niemożliwe wręcz. Jak oni to robią? Nie wiem, nie jestem dobry, ale to jest naprawdę... Kurde, dobre, co oni robią. Wow, nie trafiłem w niego. 70 mu zadałem w trzech. Dobra, zabiłem go w końcu. Pain. No pain, no gain. O, dobra. Imaginary girl. No nie, no zobaczcie, koleś... What the fuck? Jak oni się tutaj szybko znajdują? Dobra, giń. Dobra, jest dobrze. No i znowu... No nie wierzę w to. Dobra. No dwóch nie dałem rady. No jak oni to robią? Skubańca. No okej. Jesteśmy tam, sporo ma nas siódmy poziom już. Ale... Dobra, trafiony jeden. Dobra, spróbujmy też ich taktykę przyjąć.
A! Zginę, wiedziałem. Ile ja mu tamtemu zadałem? Damn. Dobra, zginął. Nice. Może tu coś... Tak jest. Come on. Level up. Okej, level up. Jeszcze jeden mi się przydał. No dobra, no u góry był też. Nie dałem rady. Wow, myślałem, że ten zginął. Aż się przycięło mi. Tak dużo FPS-ów, co tu się dzieje? What the fuck, what the fuck, what the fuck. 3, 2, 1. No okej. Odlogował. Dobra, też mam autokampę, spokojnie. Wow, trafił mnie skubaniec. Skubany. Dobra, leży. Dobra, leży. Wow, no dole. A, ten ma już to. Ma już super auto extra kampę. No, to jest machine gun. No czemu akurat mi <laughs> zmieniło na AWP? Nie chciałem. Okej. O, jest z tyłu, oczywiście. No nie, no bez skopa to nie trafię. Come on, no z każdej strony to jest niemożliwe, jak oni nas cisną. No i przycięło mi. Dlaczego mi tak przycina co jakiś czas? No nie wiem, co tu się dzieje. Naprawdę, oni nas tak cisną. Okej, no scope. W końcu. No scope! <laughs> Zobaczcie, jakby oni się prawie respią u nas chyba, nie? To jest serio. Dobra, giń. No za wysoko? No, nie trafiłem ani razu. What? Już ktoś ma poziom złotego noża, no super. Okej. Nie, no nie wierzę w to. Jeszcze mi tnie. Dwie osoby już mają poziom złotego noża. Ten po dachach chodzi. Dobrze, że go zabiłem, bo on mógł wygrać. No nie.
Nie, nie, ja zginę. A nie, to on nie miał poziomu złotego noża, damn it. Ale i tak spadłem, to nie jest fajne. Damn. Jeszcze jedna mapa będzie grana, bo nie sądzę, żebym to wygrał. Nie sądzę, żebym to wygrał. Chociaż, chociaż. Ajajaj. No czemu mi tak przycina? Dobra, przegraliśmy. Ale nie było tragedii, 13. Myślę, że następna mapa. No zobaczcie, jak oni wszyscy mieli prawie... Oni mieli top 4 z terrorystów samych. Więc no, to, że oni nas cisnęli, to im dawało przewagę. Niech będzie, nie wiem, jakakolwiek mapa inna. No i przejdę już do tej mapy, jak już będziemy tam, także zaraz. No i jesteśmy na nowej mapce, koniec rozgrzewki i tutaj musimy wygrać. Jeżeli nie, no to trudno, ale postaramy się, bo słońce już mi tak daje, że zaraz nie będę nic widział na całym monitorze. Ale dobra, mecz się rozpoczął, lecimy z koksem. Pierwszy kill dla nas, 2 kile dla nas, 3 kile dla nas, 4 kile dla nas, kapa. Ajajajajaj, tego też bym zabił, to już by było. Przekozak już bym był. No okej, jeszcze jeden tu gdzieś był. A, już widział mnie skądś tam. Dobrze, dobrze, spokojnie. No come on. No nie, zaciąłem się. Come on, kamyk, ogar. No, no nie! Damn it. Taki dobry początek. O, dobre obrócenie się. Napięcie. No nie. Dobra, mamy. Mamy. No już tego nie zdążyłem przeładować. Na bot Johna. Dobra, mamy to. Come on. Ajajajajaj, ale dobrze nam idzie, nie mogę tego zaprzepaścić. No, u góry stał. Widziałem, teraz dopiero zauważyłem. Dobra, leży. Okej, akacza w ogóle nie słyszałem, jakbym strzelał z niego. Ajajaj, 27 w jednym. No dobra. Leżymy. Nie kwiczymy. Aj, nie doleciałem. No z pompy to tak przy zmianie to ciężko. Ale zaraz podejdziemy sobie na jakąś lepszą miejscówkę. Już powinno być dobrze. Come on. No gdzie wy jesteście?
No nie, <laughs> na górze stał. Damn it. What? Tu jakiś ziomek? Nie. Jesteśmy pierwsi, ale coś nie pokazujemy tego, że jesteśmy pierwsi, bo powinniśmy już zabijać. Kolejny. Wow, nawet nie wiedziałem skąd, bo tam koleś nas stał, no i dlatego. Byłem pewny, że to nasz. Come on, kill. Okej, jest dobrze. A, i też mu głowę trafiłem. 91 w jednym. Dobra, leży. Tu był kolejny gdzieś. No, a na górze, no. Koleś stoi na górze i kampi. I kampi, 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 kampi. Spadaj! No nie, trzech w tym budynku było w środku. Zabijmy kogoś, zabijmy kogoś, zabijmy kogoś. Aaaa! Nie ma nikogo. Dobra, wejdźmy na górę gdzieś tu. Albo nie, zeskoczmy tu. Okej. Good shot. Aj, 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 dobra. Jest dobrze, prowadzimy cały czas. Byleby nas nie wyprzedzili na końcu. Okej. Wystawili nam się dosyć nieźle. Aj, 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 Wratko nas zabił. Ale mamy 11. No nie. No za kacza to jest łatwiej, no. Dobra, Wratko, oddajemy ci. Nie widzę skąd. Z góry. Dopiero później obczaiłem. Nie, to jest nasze, no jeszcze wyżej. Halo, halo? No nie! Mamy 3 poziomy przewagi, nie mogę tego zmaścić. Okej. Dobra. Aj nie! Koleś mógł mnie nożem zabić easy. Ale tego nie zrobił na szczęście. Spadł. Dobra, mamy USPK. Aj, aj, aj. Przyczaił się. Kamper. Kampa. Dobra. Dobra. Aj, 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 mieliśmy jego głowę. Demet, 14 poziom. Jest dobrze. Przewaga jest znowu głowa była, no ale to za mało. Głowa to za mało. No nie. Za dużo przeciwników.
<laughs> Ojej, za duży rozrzut. Za duży rozrzut. Ajej, taki boss się wyłonił. Mieliśmy szansę z bossem. Okej. Albo... Dobra, mamy 15 poziom. I jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Nie, gdzie oni są? Come on, gdzie oni są? Nie, to było słabe, mogłem z noża go zabić. To było słabe, ale... Ajajaj, ale znowu w głowę trafiliśmy, no. Come on. Dobrze, jeszcze jeden z tego i będziemy mieli nóż. Aj. Dobijmy kogoś, dobijmy kogoś. Dobrze, jest nóż. Come on. No nie. <laughs> Come on. Przejdźmy tędy. Tu gdzieś tu, schowajmy się ekstra. Tu przejdziemy, tu przejdziemy. Nie ma nikogo, niestety. Może ktoś na górze? Może ktoś tu? Tak jest! Pierwsze miejsce, come on, Ninja Style. 17, oni mieli po 13, wygrałem. Udało się wygrać, także całkiem nieźle mi poszło, wydaje mi się. No i co było na tyle. Jeżeli chcecie więcej wyścigów zbrojeń, więcej CS-a, dajcie łapki w górę, trzymajcie się, cześć!